Cała moja rodzina odcięła się ode mnie po tym, jak moja żona zdradziła mnie z moim kuzynem i zaszła w ciążę. Moja rodzina trzymała to w tajemnicy, podczas gdy ja walczyłem, aby odnieść sukces. Teraz chcą mnie z powrotem. Mam teraz czterdzieści cztery lata i jestem żonaty od dziesięciu lat z czterdziestojednoletnią żoną. Mamy również ośmioletniego syna i jesteśmy całkiem szczęśliwi z naszego życia. Jednak to nie jest moje pierwsze małżeństwo. Ożeniłem się po raz pierwszy w wieku dwudziestu dwóch lat, ale niestety to małżeństwo zakończyło się rozwodem po trzech latach z powodów, których do dziś nie rozumiem. Moja była żona, nazwijmy ją Amy, była ze mną od szkoły średniej. Byliśmy praktycznie dziecięcymi przyjaciółmi, a zaraz po ukończeniu studiów i zdobyciu stabilnej pracy zdecydowaliśmy się na ślub. Przez pierwsze dwa lata było dobrze, ale później z jakiegoś powodu zaczęło się między nami dziać dziwnie. Starałem się jak mogłem, by ożywić naszą relację, ale czułem, że Amy przestała być zainteresowana. Zrobiłem wszystko, by ją odzyskać, ale kilka tygodni przed naszą trzecią rocznicą ślubu wręczyła mi papiery rozwodowe i powiedziała, że to koniec. Chciałem ratować nasze małżeństwo. Potrzebowałem tylko jednego powodu, dlaczego mieliśmy się poddać po tylu latach razem, ale Amy nie potrafiła podać żadnego innego powodu poza tym, że już mnie nie kocha. Byłem bardzo zasmucony, ale nie mogłem nic na to poradzić, więc zdecydowałem się przejść przez rozwód, nie chcąc zmuszać jej do pozostania ze mną i przeciągać całego procesu. Nie mieliśmy dużo wspólnego majątku, więc procedura była stosunkowo prosta, a po rozwodzie już nigdy jej nie widziałem. Słyszałem od kilku znajomych, że po zakończeniu rozwodu wyprowadziła się do innego miasta i odcięła kontakt ze wszystkimi. To było normalne, ale dziwne było to, że nawet moja rodzina przestała się do mnie odzywać po rozwodzie. Powinni mnie wspierać, gdy przechodziłem przez coś tak trudnego, ale zamiast tego zaczęli się ode mnie dystansować. Próbowałem z nimi utrzymać kontakt, ale zorientowałem się, że zostałem zablokowany wszędzie. Nawet próbowałem odwiedzić ich kilka razy, ale ani moi rodzice, ani moja siostra nie otworzyli mi drzwi. Było to bardzo dziwne i w tamtym czasie, kiedy przechodziłem trudny okres, uderzyło mnie to jeszcze bardziej. Przez kilka lat po rozwodzie nie byłem w stanie zrobić czegokolwiek. W końcu rzuciłem pracę i spędziłem kilka miesięcy bezrobotny, siedząc w domu. Miałem jednak ogromne szczęście, że nawet w tak trudnych czasach miałem przy sobie przyjaciół, którzy zmotywowali mnie do działania i prób odzyskania równowagi. Moja rodzina nigdy nie była przy mnie po rozwodzie, ale moi przyjaciele pomogli mi stanąć na nogi. Postanowiłem otworzyć własną restaurację, co było moim marzeniem, ale odkładałem to, oszczędzając pieniądze, ponieważ musiałem też myśleć o Amy, gdy byliśmy małżeństwem. Jednak po rozwodzie postanowiłem zrealizować to marzenie. Dzięki wsparciu przyjaciół nawiązałem kontakt z kilkoma inwestorami, przygotowałem model biznesowy i w ciągu kilku lat otworzyłem swoją pierwszą restaurację. Po rozwodzie zajęło mi cztery lata, by stanąć na nogi, a dwa lata później poznałem moją obecną żonę. Poznaliśmy się przez znajomych na imprezie, a ona powiedziała, że uwielbia moją restaurację. I tak zaczęliśmy rozmawiać. Po trzech latach randkowania postanowiłem dać miłości jeszcze jedną szansę i poprosiłem ją o rękę. Teraz, dziesięć lat później, mamy syna i wszystko układa się dobrze.
Nie tylko moje życie osobiste poprawiło się, ale również zawodowe. Jestem teraz C E O mojej własnej grupy hotelarskiej, posiadamy sieć restauracji i hoteli, a wkrótce planujemy dalszą ekspansję. Była to ciężka walka, ale pracowałem bardzo ciężko, żeby dojść do miejsca, w którym jestem teraz. Dlatego, kiedy poproszono mnie o udzielenie wywiadu niedawno, pomyślałem, że to znak, że naprawdę mi się udało, więc się zgodziłem. Jednak szczerze mówiąc, nie miałem pojęcia, że to wywoła taki sztorm w moim życiu, ponieważ moja rodzina postanowiła do mnie wrócić po obejrzeniu tego wywiadu w telewizji. Kanał, który to wyemitował, był dość popularny, więc nie spodziewałem się, że moja rodzina to obejrzy. A nawet jeśli by tak było, nie spodziewałem się, że pojawią się w moim biurze. Informacja o moim miejscu pracy nie jest zbyt prywatna, więc musieli łatwo mnie znaleźć, ale mimo wszystko było to dość niestosowne, że pojawili się w miejscu mojej pracy i żądali spotkania ze mną w godzinach pracy. Niestety, trzy dni temu dokładnie to się stało, co było dla mnie bardzo dziwne, ponieważ nie widziałem ich przez tyle lat. Kiedy pojawili się w moim biurze, pracowałem, ale recepcjonistka powiedziała mi, że moja rodzina czeka na zewnątrz. Na początku pomyślałem, że mówi o mojej żonie i synu, co byłoby dziwne, bo żona była w pracy, a syn w szkole. Potem wyjaśniła, że chodzi o moich rodziców i siostrę, którzy przyszli się ze mną zobaczyć. Wtedy zacząłem mieć trudności z przetwarzaniem tego, co się dzieje, więc powiedziałem recepcjonistce, że spotkam się z nimi później, ale teraz muszą opuścić budynek. Oczywiście nie chcieli odejść i zaczęli robić scenę, więc musiałem interweniować, bo nie chciałem, żeby ochrona ich wyrzuciła, zanim będę mógł z nimi porozmawiać i dowiedzieć się, co się dzieje. Poszedłem do lobby, aby się z nimi spotkać i od razu zaczęli zachowywać się, jakby nic się nie zmieniło od ostatniego razu, kiedy ich widziałem, co było prawie dwadzieścia lat temu. Zaczęli mnie natychmiast chwalić, mówiąc, jak wspaniałe jest to, że odniosłem sukces na tyle, żeby pojawić się w telewizji i jak inspirująca była moja historia. To było dla mnie bardzo dziwne, ponieważ będąc moją rodziną, powinni być częścią tej historii. Próbowałem to zignorować, mówiąc, że muszę wrócić do pracy, ale oni zaczęli mówić o tym, jak bardzo chcieliby spotkać moją żonę i swojego wnuka tak szybko, jak to możliwe, ponieważ spędzili tak długi czas z dala od nas wszystkich. W pewnym momencie zaczęli mówić, że nie zrobiłem wystarczająco dużo, żeby nawiązać z nimi kontakt po rozwodzie i że powinienem był się bardziej postarać. Wtedy zdałem sobie sprawę, że może w końcu uda mi się dowiedzieć, co tak naprawdę działo się wtedy. Więc postanowiłem dać im mówić, zamiast ich wyrzucać, i nawet usiadłem z nimi w lobby, żeby dowiedzieć się, co naprawdę wydarzyło się te wszystkie lata temu, tak żebym mógł w końcu uzyskać pewne zamknięcie. Podczas gdy mówili, odkryłem prawdziwy powód, dla którego Amy postanowiła się ze mną rozwieść oraz dlaczego moja rodzina mnie wtedy opuściła. Pewnie już się domyślacie, ale tak, Amy mnie zdradzała, a ja nie miałem o tym pojęcia, ponieważ moi rodzice pomagali jej to ukrywać przez cały ten czas. Nie oceniajcie ich zbyt szybko, mieli swoje powody, przynajmniej według nich były to wystarczające powody, by pomagać mojej żonie zdradzać mnie, ich syna. Okazało się, że osoba, z którą Amy miała romans, to mój kuzyn, syn starszego brata mojego ojca.
Kiedy w końcu mi to powiedzieli, wszystko zaczęło się układać w jedną całość. Zrozumiałem, dlaczego jej pomagali, dlaczego nie zapraszano mnie na żadne rodzinne uroczystości przez ostatnie dwadzieścia lat i dlaczego zostałem kompletnie odcięty bez żadnej winy z mojej strony. Mój kuzyn, nazwijmy go Carl, był rozpieszczonym, roszczeniowym bachorem i zawsze go nienawidziłem. Niestety, ponieważ jego matka zmarła, gdy miał zaledwie sześć miesięcy, jego ojciec i reszta rodziny uważali, że powinien mieć wolną rękę we wszystkim, co robił. Przez całe życie nikt nie powiedział mu, jak się zachowywać, więc zawsze uchodziło mu to na sucho. Nie pomagało również to, że mój wujek był szefem mojego ojca, ponieważ to on założył rodzinny biznes, a mój ojciec dołączył do niego później. Po naszym ślubie, gdy Carl postanowił, że chce być z Amy, a ona również tego chciała, moja rodzina nie miała innego wyjścia, jak tylko im pomagać. Nie mogli ryzykować gniewu mojego wujka, oczywiście, ale zaryzykowanie relacji ze mną było dla nich łatwe do zrobienia, więc to właśnie zrobili. Powiedzieli mi, że po rozwodzie mój wujek jasno stwierdził, że nie chce, aby ktokolwiek z rodziny miał ze mną kontakt, w tym moi rodzice i siostra. Podobno próbowali protestować, ale wtedy Amy ogłosiła, że jest w ciąży z moim dzieckiem. Jeśli chcieli kiedykolwiek mieć kontakt z wnukiem, musieli całkowicie odciąć się ode mnie. Co więcej, nigdy nie zostałem poinformowany o tym, że Amy była w ciąży, kiedy wnosiła o rozwód. Nie dawała również żadnych oznak, więc nie mogłem się tego domyślić. Od dawna już nie mieszkała ze mną, ponieważ wyprowadziła się na długo przed zakończeniem rozwodu, więc nie miałem pojęcia, że zostałem ojcem. Dowiedziałem się również, że mam córkę, która ma teraz prawie dwadzieścia lat, ale nigdy mnie nie poznała i uważa, że Carl jest jej prawdziwym ojcem. Tak wyglądało to, co moi rodzice opowiedzieli mi o tym, co wydarzyło się te wszystkie lata temu. W tamtym momencie ledwo mogłem to wszystko przetworzyć, bo miałem wrażenie, jakby ktoś opowiadał mi historię, a ja musiałem się uszczypnąć, żeby zrozumieć, że to naprawdę moje życie. Moja rodzina praktycznie odcięła się ode mnie na rzecz utrzymania relacji z wnuczką i dla zapewnienia sobie stabilności zawodowej, przynajmniej tak im się wydawało. Według mnie odcięli się ode mnie, bo byli tchórzami i nic więcej. Mogli przecież łatwo przyjść do mnie z prawdą i pozwolić mi samemu poradzić sobie z tą sytuacją, ale wybrali strach przed moim wujkiem, jakby naprawdę mógł im wyrządzić jakąś krzywdę poza zwolnieniem mojego ojca z pracy. Co do tego, że nigdy nie powiedzieli mi o ciąży Amy i fakcie, że mam córkę, nie potrafię znaleźć żadnej wymówki na to. Przez całe dwadzieścia lat trzymali to w tajemnicy i nigdy nie odezwali się ani słowem, aż do teraz, kiedy dowiedzieli się, że dobrze mi się wiedzie w życiu i nagle zaczęli się nad tym wszystkim użalać i chcieli to naprawić. Niestety dla nich, ja przejrzałem ich grę. Kiedy skończyli mówić, powiedziałem im, że muszą teraz odejść, bo nie jestem w stanie im wybaczyć. Starałem się być wobec nich uprzejmy, ponieważ znajdowaliśmy się w lobby mojego miejsca pracy i nie chciałem robić sceny, ale nie mogłem liczyć na to samo z ich strony.
Kiedy powiedziałem, że chcę, aby wyszli, zaczęli narzekać, że muszę zrozumieć ich punkt widzenia i jak trudna była to dla nich sytuacja. Powiedziałem im, że wiem doskonale, że zdecydowali się teraz nawiązać ze mną kontakt, bo odniosłem sukces i po prostu chcą tego kawałka, ale zaczęli temu gwałtownie zaprzeczać. Moja siostra posunęła się nawet do tego, żeby powiedzieć, że zawdzięcza mi mój sukces, ponieważ to oni zaproponowali nazwę dla mojej restauracji wiele lat temu, kiedy to była jeszcze tylko marzenie. Uznałem to za niezwykle odważne stwierdzenie z jej strony, biorąc pod uwagę, że przez te wszystkie lata nie miałem z ich strony żadnego wsparcia i wszystko osiągnąłem sam przy pomocy moich przyjaciół, a nie ich. Sam fakt, że zaproponowali nazwę, nie czyni ich godnymi przypisywania sobie mojego sukcesu. Był to tak absurdalny pomysł, że zacząłem się z niej śmiać. Powiedziałem jej, że jeśli ona i moi rodzice nie wyjdą natychmiast, to każę im wyrzucić z budynku. Oczywiście natychmiast zaczęli się ze mną kłócić, twierdząc, że nigdzie nie pójdą, dopóki nie wyjaśnimy sytuacji między nami, ale ja nie miałem na to ochoty. Zrobiłem dokładnie to, co im powiedziałem, kazałem ochronie ich wyrzucić. Byli oczywiście bardzo zdenerwowani, gdy zostali wyprowadzani i cały czas próbowali mnie przekonać, że nie mieli wyboru, ale nie wierzę w to. Mieli wybór, po prostu podjęli złą decyzję i teraz będą musieli ponieść tego konsekwencje. Nie było im trudno żyć przez ostatnie dwadzieścia lat beze mnie i mojej rodziny, więc jestem pewien, że poradzą sobie z tym również w przyszłości. Minęły trzy dni od tego wydarzenia, a oni nie przestają próbować się ze mną skontaktować. Wysyłają mi wiadomości na mediach społecznościowych, maile na mój adres służbowy, a nawet pojawiają się przed moim biurem, ale nie mają odwagi wejść do środka. Ich nastawienie wyraźnie się zmieniło, ponieważ teraz wszystkie ich wiadomości to przeprosiny, a kiedy widzę ich stojących przed biurem, wyglądają na naprawdę zmartwionych i czekają, aż się zatrzymam, ale ja po prostu przejeżdżam obok, ignorując ich. Doszło do tego, że prawie mi ich żal, szczerze mówiąc. Rozmawiałem o tym z moją żoną, bo bez względu na to, co zdecyduje w kwestii mojej rodziny, nadal musimy pomyśleć o mojej córce, o której istnieniu dowiedziałem się zaledwie kilka dni temu. Wciąż nie możemy się się zdecydować, czy powinniśmy spróbować się z nią skontaktować, czy też nie. Dodatkowo mamy do czynienia z moją rodziną, ponieważ nie sądzę, że odejdą, dopóki nie dostaną kolejnej szansy na rozmowę ze mną. Moja żona uważa, że dla dobra przynajmniej próby wyjaśnienia wszystkiego, może powinienem ich zaprosić do domu i porozmawiać z nimi, aby pozbyć się tej toksyczności, bo to nie jest dobre dla mojego zdrowia emocjonalnego. Osobiście nie mam jednak najmniejszej ochoty na takie spotkanie. Chcę po prostu nadal ich ignorować, aż sami odejdą, głównie dlatego, że nie mam teraz siły, by się z nimi mierzyć, zwłaszcza po wszystkim, czego się dowiedziałem i z czym obecnie muszę sobie radzić. Dlatego mamy duży problem z tym, jak sobie z tym wszystkim poradzić i jak to rozegrać. Zastanawiam się, czy jestem nie w porządku, nie dając rodzicom szansy na rozmowę po dwudziestu latach milczenia. Aktualizacja jeden. Minął tydzień i trzy dni od mojego wpisu i razem z żoną zdecydowaliśmy, że będziemy nadal ignorować moją rodzinę.
Na szczęście od kilku dni przestali pojawiać się w moim miejscu pracy, prawdopodobnie zmęczeni całą sytuacją albo zniechęceni przez ochronę. Z jakiegokolwiek powodu nie przychodzą już, co daje mi ogromną ulgę. Kiedy przestali się pojawiać, dużo łatwiej było mi przestać o nich myśleć, więc zgaduję, że to ich widok sprawiał, że czułem się winny. Teraz jednak nie czuję już wyrzutów sumienia z powodu ignorowania ich wiadomości. Mogą przepraszać ile chcą, ale to niczego nie zmieni, ponieważ faktem jest, że zawiedli mnie jako rodzina i żadne przeprosiny tego nie naprawią. Nadal wysyłają mi wiadomości z różnych kont i adresów e-mail, a na tym etapie nawet nie zawracam sobie głowy blokowaniem ich, bo i tak stworzą nowe konta, żeby mnie przepraszać, a ja będę to wszystko ignorować. Zobaczymy, jak długo będą to ciągnąć i jak bardzo są przejęci całym problemem. Przechodząc do drugiego problemu, z którym się borykaliśmy, moja żona i ja nie mieliśmy pojęcia, jak podejść do sytuacji z moją córką. Mamy jej imię, ponieważ moi rodzice powiedzieli mi jej pełne imię i nazwisko oraz nazwę uczelni, na której studiuje, kiedy rozmawialiśmy. Moja asystentka znalazła jej konta na portalach społecznościowych, ale jak dotąd nie zrobiłem nic. Nawet nie wiem, czy to odpowiednie, bym coś zrobił, ani nie mam pojęcia, jak powiedzieć jej, że jestem jej biologicznym ojcem. Nie jest nieletnia, więc nie mogę po prostu zjawić się w domu Amy, domagając się opieki nad nią, a szczerze mówiąc wolałbym, żeby Amy w ogóle nie była w to zaangażowana, ponieważ po tym, co o niej się dowiedziałem, straciłem do niej wszelki szacunek. To samo dotyczy mojej rodziny. Wszyscy są bandą tchórzliwych egoistów i nie chcę mieć z nimi nic wspólnego. Nie mogę jednak powiedzieć tego samego o mojej córce, bo bez względu na to, przez kogo była wychowywana, wciąż jest moją krwią. Jeśli ktoś ma jakąś radę, jak podejść do rozmowy z nią lub czy w ogóle powinienem to zrobić, bardzo proszę o pomoc. Również dziękuję wszystkim, którzy odpowiedzieli na mój pierwszy post i skomentowali. Wasze wsparcie było naprawdę pomocne. Mam nadzieję, że znowu możecie mi pomóc w tej kwestii. Aktualizacja dwóch. Cześć, po przejrzeniu komentarzy na mojej ostatniej aktualizacji sprzed trzech dni, moja żona i ja postanowiliśmy po prostu to zrobić. Nie było sensu czekać na odpowiedni moment czy idealną okazję, żeby skontaktować się z moją córką. Musieliśmy po prostu zdjąć plaster i zakończyć to. Ponieważ mieszka w innym stanie i nie uważaliśmy za stosowne lecieć do niej, postanowiliśmy najpierw wysłać jej wiadomość i zobaczyć, zacząć. Skontaktowaliśmy, skontaktowaliśmy się z nią na Instagramie, wyjaśniliśmy wszystko, na jak potrafiliśmy i teraz czekamy na jej odpowiedź. Jestem pewien, że będzie jej bardzo trudno to wszystko przetrawić, mi samemu jest ciężko, a nie mam pojęcia, jak moja żona jest w stanie być tak wspierająca, wiedząc, że próbuję nawiązać kontakt z córką, którą mam z byłą żoną. Wszyscy mamy skomplikowane emocje, ale staramy się z całych sił. Mam nadzieję, że moja córka odpowie i będę miał szansę nawiązać z nią relację.
Jeśli chodzi o moich rodziców, to od dłuższego czasu nie pojawiają się w moim miejscu pracy. Wczoraj wysłali mi długi e-mail, w którym przepraszają za wszystko i naprawdę chcą naprawić nasze relacje, prosząc o jedną szansę. Napisali, że nie będą już więcej się do mnie odzywać, ale będą czekać, aż ja zdecyduję się nawiązać z nimi kontakt. Szczerze mówiąc, czułem ulgę, że w końcu zrozumieli aluzję i zdali sobie sprawę, że na razie naprawdę nie chcę z nimi rozmawiać. Mam już za dużo na głowie, żeby dodatkowo radzić sobie z ich dramatami. Teraz mam nadzieję, że rzeczywiście dotrzymają słowa i nie będą się ze mną kontaktować. Jeśli kiedykolwiek poczuję się na siłach albo będę chciał z nimi porozmawiać, zrobię to sam. Jednak w tej chwili wydaje się to mało prawdopodobne, ponieważ teraz, kiedy znam prawdziwy powód, dla którego nie odzywali do mnie przez całe dwadzieścia lat, sytuacja stała się jeszcze gorsza. Czuję się zdradzony i zraniony i nie sądzę, żeby to uczucie szybko minęło. Jedyną dobrą rzeczą, jaka wynikła z tej sytuacji, jest fakt, że dowiedziałem się o istnieniu mojej córki. Naprawdę mam nadzieję, że zdecyduję się dać naszej relacji szansę. Nie powiedziałem jeszcze nic synowi o tym, że ma siostrę, na wypadek, gdyby ona nie chciała mieć z nami kontaktu. Nie chcę mu robić fałszywych nadziei. Jeśli jednak wszystko pójdzie dobrze, może zyska siostrę, a ja będę miał szansę poznać córkę, o której istnieniu nigdy nie wiedziałem. Mam teraz mnóstwo emocji i naprawdę staram się trzymać to wszystko razem. Aktualizacja trzy. Cześć. Minęły prawie dwa tygodnie, odkąd skontaktowałem się z moją córką przez media społecznościowe i dzisiaj w końcu otrzymałem odpowiedź. Nie napisała zbyt wiele, tylko tyle, że rozmawiała z matką po otrzymaniu mojej wiadomości i dowiedziała się, że to ja jestem jej biologicznym ojcem. Oczywiście to był dla niej ogromny szok, bo przez ostatnie dwadzieścia lat wierzyła, że Carl jest jej biologicznym ojcem i nie miała pojęcia, że to nieprawda. Dowiedziała się również prawdziwej historii o tym, jak jej matka i ja się rozstaliśmy. Powiedziała, że chciałaby się ze mną i moją rodziną spotkać, więc w ten weekend lecimy do niej. Nie rozmawia teraz ze swoją rodziną, więc nie ma środków, żeby do nas przyjechać. Nie wchodziła w szczegóły, ale kiedy skonfrontowała Amy z wiadomością, ta najpierw próbowała zaprzeczać, ale ostatecznie była zmuszona powiedzieć jej prawdę. Nie słyszałem jeszcze od Amy i naprawdę mam nadzieję, że się ze mną nie skontaktuje, bo nie chcę z nią rozmawiać. Jednak moja rodzina natychmiast złamała swoją obietnicę i zaczęła próbować się ze mną kontaktować, kiedy dowiedzieli się, że nawiązałem kontakt z moją córką. Mój wujek był wściekły, że odkryłem prawdę i to naturalne, bo przez dwadzieścia lat próbowali zrobić wszystko, żeby nie dowiedziałem się o tym i nie sprawił im kłopotów. Teraz jednak w końcu wiem, a mój wujek obwinia moich rodziców za całą sytuację. Mój ojciec już nie pracuje dla niego, ma własny biznes, ale mimo to wciąż boi się swojego starszego brata i błagał mnie, żebym powiedział wujowi, Karlowi lub komukolwiek, że moi rodzice nie mieli z tym nic wspólnego i że sam się o wszystkim dowiedziałem. Nawet gdybym to zrobił, uważam, że mało prawdopodobne, aby ktoś w to uwierzył, ponieważ są jedynymi osobami, które mogły mi to powiedzieć.
Nie jestem blisko z większością mojej rodziny, a oni nie utrzymywali ze mną kontaktu przez ostatnie dwadzieścia lat. Więc zabawne, jak teraz desperacko próbują uniknąć problemów, żeby nie stracić relacji z moim wujkiem. Szczerze mówiąc, nie obchodzi mnie to. To z ich powodu nie miałem kontaktu z córką przez dwadzieścia lat, więc uważam, że to naprawdę najmniejsze, co mogę im zrobić. Aktualizacja cztery. Cześć wszystkim, więc dzisiaj moja rodzina i ja w końcu spotkaliśmy się z moją córką. Na początku było to trochę dziwne, potem bardzo emocjonalne, ale głównie piękne. Wydaje się być naprawdę miłą i dobrą osobą, co jest dziwne, bo wychowywała się z dwoma najokrutniejszymi i najbardziej okropnymi ludźmi, jakich znam. Może to zasługa dobrego wychowania, a może jej własnej, wrodzonej natury, ale tak czy inaczej, wydaje się być inteligentną i dojrzałą dziewczyną. Długo rozmawialiśmy o tym, jak wyglądają jej relacje z Amy i jej ojcem. Powiedziała, że oczywiście nie byli zadowoleni z tego, że chce nas spotkać, ale nie obchodziło jej to, bo po odkryciu prawdy nie miała już do nich żadnego szacunku. Nie mają innych dzieci poza nią, więc nie sądzi, żeby miała całkowicie zerwać z nimi kontakt, ale na pewno na jakiś czas się od nich zdystansuje, żeby to wszystko przemyśleć. Powiedziała, że potrzebuje czasu, aby zacząć budować relacje ze mną, bo mentalnie jest w bardzo dziwnym miejscu, co całkowicie rozumiem. Ogólnie jednak spędziliśmy miły czas, a ona wydawała się dogadywać zarówno z moją żoną, jak i swoim przyrodnim bratem. Zjedliśmy razem kolację i dowiedzieliśmy się, że moi rodzice, jej dziadkowie, przez cały czas utrzymywali z nią kontakt. Zawsze wydawało jej się dziwne, jak bardzo emocjonalni byli wobec niej, biorąc pod uwagę, że nie byli jej biologicznymi dziadkami, ale teraz wszystko ma sens. Po wszystkim, czego się dowiedziała, patrzy na nich w zupełnie innym świetle, tak samo jak ja. Więc całkowicie rozumiem, jak się czuje. Może nie do końca, bo jestem dużo starszy, a ona ma zaledwie dwadzieścia lat, więc dla niej to musi być dużo trudniejsze, bo całe życie była okłamywana przez ludzi, których uważała za najbliższych. Tak czy inaczej, oboje będziemy musieli nad tym pracować i mam nadzieję, że przyszłość będzie lepsza. Wiem, że musi być lepsza, bo zrobimy wszystko, aby tak było. Jestem szczęśliwy, że spotkanie się udało i moja rodzina wydaje się być zadowolona po tym wszystkim, ja również. Mimo tego, co zrobiła moja rodzina, Amy i Carl, najważniejsze jest to, że teraz, po tylu latach, mamy szansę, aby to wszystko naprawić i zamierzam w pełni wykorzystać tę szansę.